Uwaga, trzy, dwa, jeden.
Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Siemanko, z tej strony H S znowu i witam was w kolejnym poradniku do gry Battlefield Bad Company dwa. W tym poradniku wam pokażemy, jak prawidłowo wyważyć drzwi, znaczy wybuchnąć drzwi, aby nie zrobić żadnych uszkodzeń na fundamentach budynku. Do, po, do zrobienia tego uczynku potrzebujemy C cztery. A więc tak. Ym, Pierwszym krokiem będzie podejście do drzwi. Nie możemy się dać zauważyć, tak? I lewym przyciskiem myszy podkładamy na C cztery. Tak, nad klamką, nad klamką.
Nad klamką. Nad klamką.
I teraz musimy się ukryć. I naciskamy prawy przycisk myszy. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Bum. Dziękuję. I teraz musimy szybko wbijać.
I robię... I...
Zabijamy terrorystów, zabijamy terrorystów, tak. I teraz musimy zobaczyć. Patrzcie. Wszystko. Tu tylko drzwi nam rozwaliło, nic innego. Wszystko pięknie, ładnie.
No właśnie.
Wszystkie fundamenty stoją. Tylko drzwi poszły. Tylko drzwi.
Nawet dywan chyba jest. Chyba dywan nawet jest, patrz.
Wszystko jest, chłopie. Tu, tu się wszystko trzyma kupy. Dobrze.
No.
No to by było na tyle w tym poradniku i mam nadzieję, że widzimy się w następnym, więc do widzenia.
No. Do widzenia.